Witajcie w okrągłym pięćdziesiątym odcinku Prosto z pieca. Już od około roku spotykam się z wami co tydzień, by pokazać, co nowego pojawiło się w tym ogromnym gamingowym świecie. I tym razem będzie nie inaczej, bo w dzisiejszym zestawieniu mam dla was prawdziwą mieszankę. Oczywiście nie mogłem pominąć najnowszej odsłony kultowej strategii, czyli Sid Meier's Civilization siedem, gdzie każda epoka to niemal osobna gra z unikalnymi mechanikami. Będzie także mowa o symulatorze hollywoodzkiego studia filmowego The Executive Movie Industry Tycoon, pozwalającego tworzyć własne produkcje, zarządzać franczyzami i rywalizować z gigantami w branży. Będzie także o Wreckfest dwa, czyli wyścigowej demolce z przebudowanym silnikiem fizycznym, stawiającej na totalny chaos i spektakularne kraksy. Powiem też o zapowiedziach nowości i planach rozwoju dla City Transport Simulator Tram, w tym o poprawkach błędów, ulepszeniach A I i dynamicznej pogodzie. A na koniec, oprócz serii pięć do kwadratu, czyli propozycji pięciu gier do dwudziestu pięciu złotych, mam także informacje o najnowszej darmówce z Epic Games Store. Nie przedłużając, zaczynajmy. Dzisiejsze zestawienie rozpocznę od gry z poniedziałku dziesiątego lutego. Door Kickers dwa Task Force North to taktyczna gra strategiczna z widokiem z góry, będąca kontynuacją hitu Door Kickers. Gracz dowodzi oddziałami sił specjalnych w fikcyjnym państwie na Bliskim Wschodzie, wykonując misję odbijania zakładników i eliminacji terrorystów. Gra realistycznie odwzorowuje współczesne walki w zwarciu, oferując dynamiczną i brutalną rozgrywkę. Pojawiają się zagrożenia takie jak zamachowcy samobójcy, improwizowane ładunki wybuchowe i granatniki R P G. Gracz ma do dyspozycji nowe narzędzia, ręczne karabiny maszynowe do ognia zaporowego, noktowizory do walki w nocy i ładunki wybuchowe do niszczenia ścian. Przed każdą misją można wybrać jednostkę komandosów armii U S A, Wydział Działań Specjalnych C I A lub oddział SWAT z fikcyjnego państwa. Wybór jednostki wpływa na styl gry, dostępne umiejętności i podejście taktyczne. Rozgrywka toczy się w czasie rzeczywistym z możliwością aktywnej pauzy, pozwalającej na analizę sytuacji i zmianę planów. Nie ma tur, heksów ani punktów akcji, liczy się swobodne planowanie i taktyka. Poziomy są nieliniowe, oferują wiele ścieżek, dostępne są kampania z trybem Iron Man, czyli śmierć operatorów jest permanentna, misje pojedyncze i tryb kooperacji online dla od dwóch do czterech graczy. Gra posiada edytor misji, obsługę warsztatu Steam oraz niestandardowy silnik trzy D ułatwiający tworzenie modów, a także generator losowych misji. Producentem i wydawcą jest Kill House Games. A teraz czas na gwiazdę dzisiejszego odcinka, która zadebiutowała jedenastego lutego. Sid Meier's Civilization siedem to nowa wersja wprowadzająca, jak twierdzą twórcy, rewolucyjne zmiany w kultowej serii strategicznej. Przebudowano rozgrywkę, każda epoka historyczna działa niemal jak osobna gra. Oferuje unikalne cywilizacje charakterystyczne dla danego okresu z własnymi mocnymi i słabymi stronami. Wraz z postępem technologicznym i kulturowym odblokowywane są nowe systemy rozgrywki, jednostki i możliwości. Decyzje gracza w jednej epoce mają bezpośredni i znaczący wpływ na jego sytuację w kolejnych, co wymusza strategiczne myślenie i planowanie długoterminowe, oferując zupełnie nową jakość rozgrywki. Kluczową innowacją jest system przywódców, Gracz może wybierać spośród szerokiej gamy historycznych postaci, każda z unikalnymi zdolnościami i premiami. Według twórców oprawa graficzna została znacząco ulepszona. Miasta, jednostki i cuda świata dynamicznie się zmieniają, odzwierciedlając epokę i kulturę cywilizacji, prezentując wysoki poziom szczegółowości i tworząc immersyjny świat gry. Tryb multiplayer oferuje rozgrywkę międzyplatformową w dwóch głównych trybach: epickich kampaniach rozciągających się na wiele epok oraz szybkich meczach organizowanych do jednej epoki. Producentem tytułu jest Firaxis Games, a wydawcą firma two Key. A teraz mam coś dla fanów tycoonowych strategii. The Executive Movie Industry Tycoon to symulator biznesowy z otwartym światem, w którym gracz kieruje hollywoodzkim studiem filmowym od lat siedemdziesiątych aż po dziś dzień. Zaczynając od małej firmy, gracz tworzy filmy, o jakich zawsze marzył, zarządza filmowymi seriami i rozbudowuje studio, by konkurować z gigantami branży. Rozgrywka w The Executive to produkcja filmów, wybór tematyki, gatunku, kategorii wiekowej, pisanie scenariusza, dobór obsady i zarządzanie budżetem. Każda decyzja wpływa na recenzję i zyski. Kluczowa jest dystrybucja. Gracz decyduje, czy wydać film samemu, czy współpracować z dystrybutorem, analizując rynek i wybierając idealny moment na premierę. Ważnym elementem jest zarządzanie katalogiem, czyli sprzedaż praw do emisji starszych filmów i tworzenie dodatków, co przynosi dodatkowy dochód. Podczas produkcji trzeba też radzić sobie z incydentami, przekroczeniami budżetu, wypadkami na planie i innymi niespodziankami. Zyski można inwestować w rozwój studia, rozbudowę biur, szkolenie ekipy i nowe technologie, co przyciąga gwiazdy i umacnia pozycję na rynku. The Executive daje wybór, można dążyć do artystycznego uznania i nagród albo skupić się na tworzeniu blockbusterów i zarabianiu miliardów. To kompleksowa symulacja zarządzania studiem, łącząca strategię, ekonomię i podejmowanie decyzji. Producentem tytułu jest Ainiki Games, a wydawcą Goblins Publishing i Maple Whispering Limited. I ostatni dziś tytuł, który myślę zna wielu graczy, więc nie będę się zbytnio rozgadywał na ten temat. Tomb Raider The Darkness Trilogy Remastered to kolekcja odświeżonych wersji trzech gier serii Tomb Raider: The Last Revelation, Chronicles i The Angel of Darkness. Te trzy tytuły tworzą tak zwaną trylogię mroku, skupiającą się na mroczniejszych i bardziej tajemniczych wątkach z życia Lary Croft. W The Last Revelation Lara nieumyślnie uwalnia egipskiego boga Seta, co grozi zagładą ludzkości. Chronicles opowiada historię z przeszłości Lary, wspominane przez jej bliskich po jej zaginięciu i domniemanej śmierci w Egipcie. W The Angel of Darkness Lara jest oskarżona o morderstwo i ucieka przed prawem, odkrywając spisek związany z alchemią i starożytnymi artefaktami. Kluczowe cechy remastera to możliwość przełączania się w dowolnym momencie między oryginalną, kanciastą grafiką a odświeżoną, uwspółcześnioną wersją. Gracz podróżuje z Larą po całym świecie, odwiedzając znane lokacje takie jak Kair, Rzym czy Paryż. Kolekcja pozwala przeżyć najbardziej mroczne przygody Lary Croft, poznać sekrety jej przeszłości i rozwikłać zagadkę jej zniknięcia. Gra oferuje klasyczną rozgrywkę Tomb Raider, łącząc eksplorację i rozwiązywanie zagadek oraz walkę. Producentami są Crystal Dynamics oraz Aspyr, który jest także wydawcą tytułu.
I to była ostatnia w tym odcinku gra, która weźmie udział w tradycyjnym już głosowaniu na premierę tygodnia. Wszystkich chętnych do wzięcia udziału w zabawie zapraszam do zakładki posty u mnie na kanale, a ja przechodzę do kolejnych informacji, które myślę, że mogą Was zaciekawić. dwunastego lutego we wczesnym dostępie wydano ciekawą propozycję od polskich twórców Red Square Games oraz Siren Studio. Sancticide to gra akcji z elementami roguelite skupiająca się na walce wręcz w realiach biblijnej apokalipsy. Gracz wciela się w Ezekiela, rekruta korpusu komorników, który wyrusza na kluczową misję. System walki łączy elementy bijatyk arenowych i gier akcji, kładąc nacisk na kierunkowość ataków i tworzenie kombosów. Do dyspozycji jest broń biała, broń dystansowa, moce purpury oraz fizyczna interakcja z otoczeniem, co daje duże możliwości taktyczne. Każdy przeciwnik w grze jest unikalny. Wygląd, zachowanie, styl walki i słabości są różne, co wymusza szybką ocenę sytuacji i dostosowanie taktyki niczym w szachach. Śmierć w Sancticide to nie tylko kara, ale też okazja do nauki. Świat gry pamięta poczynania gracza, co pozwala na zmianę strategii i ostateczne zwycięstwo nad A I. Istotnym elementem jest koncepcja koszerności, podział istot i przedmiotów na koszerne i niekoszerne. Wpływa to na zadania poboczne, relacje z postaciami, wybór sprzętu, rozwój postaci i dostęp do lokacji. Fabuła główna skupia się na misji Ezekiela, a zadania poboczne pokazują codzienne życie urzędnika w świecie apokalipsy. Gra oferuje eksplorację brutalnego świata pełnego cierpienia, ale i przebłysków nadziei. Eksperymentowanie ze zdolnościami, umiejętnościami, ulepszeniami i modyfikacją broni pozwalają na stworzenie postaci dopasowanej do indywidualnego stylu. Według portalu gry online kropka p l dwudziestego marca bieżącego roku zostanie wydany Wreckfest dwa, druga część dobrze znanych wielu graczom wyścigów, gdzie wszystkie chwyty są dozwolone, bo jest to gra wyścigowa skupiona na kontaktowej walce i totalnej destrukcji. Deweloperzy przebudowali silnik fizyczny, aby w pełni wykorzystać możliwości nowoczesnego sprzętu, oferując jeszcze bardziej realistyczne zderzenia, zaawansowaną symulację uszkodzeń i inne ulepszenia. Gra to przede wszystkim samochodowa demolka. Nie ma tu sztywnych zasad, liczy się chaos i spektakularne kraksy, wiernie odwzorowane przez zaawansowany silnik fizyki. Wyścigi odbywają się na torach z szybkimi pętlami, przeszkodami, skoczniami, skrzyżowaniami i ruchem ulicznym. Można też rywalizować w trybie derby, gdzie celem jest zniszczenie pojazdów przeciwników. Samochody we Wreckfest dwa to stare, poobijane i zaszpachlowane wraki, a nie lśniące superauta. Każdy pojazd ma swoją historię, którą gracz może kontynuować, modyfikując go. Można zmieniać wygląd, dodawać pancerz i elementy wpływające na styl jazdy. W planach jest udostępnienie opcji dzielenia się swoimi projektami z innymi graczami. Gra startuje we wczesnym dostępie z podstawowymi trybami, wyścigami, derbami i multiplayerem. W planach jest rozbudowany tryb kariery dostosowujący się do stylu gry gracza, a także system dobierania graczy online oparty na umiejętnościach i kolejki serwerów. Dostępne będą również specjalne wyzwania z niekonwencjonalnymi pojazdami, oferujące krótkie, intensywne scenariusze z walką o najwyższy wynik. Wprowadzone zostaną także turnieje z wyjątkowymi nagrodami. Gra będzie wspierać mody poprzez warsztat Steam. Producentem tytułu jest Bugbear, a wydawcą T H Q Nordic.
W kąciku aktualizacji dziś nietypowo nie o tym, co wyszło, a o tym, co przed nami, gdyż twórcy City Transport Simulator Tram w podziękowaniu za wsparcie po premierze odsłonili swoje karty i zapowiedzieli, nad czym będą pracować w dalszej kolejności. Priorytetem dla nich ma być stabilność i eliminacja błędów, zwłaszcza crashy związanych z modelem tramwaju A jeden, zarówno w wersji gracza, jak i A I. Naprawione zostaną błędy z zacinaniem się tramwajów A jeden A jeden w ruchu ulicznym i błędne wyświetlanie celów na modelach G T osiem N i A jeden. Zapowiedzi stacji na konsolach pojawią się później z powodu konieczności aktualizacji zewnętrznego pluginu. Trwają też prace nad optymalizacją A I pojazdów i pasażerów z uwzględnieniem realistycznych zasad pierwszeństwa i płynności ruchu. Wprowadzona zostanie możliwość swobodnego wyboru toru na niektórych pętlach, aby uniknąć zatorów. Dynamiczna pogoda za zmianą zachowania pojazdów działającymi wycieraczkami i ogrzewaniem oraz reakcjami pasażerów jest w planach, ale jej realizacja zajmie więcej czasu. Prawie gotowe są w pełni konfigurowalne ustawienia klawiszy na klawiaturze czy gamepadzie oraz ulepszenia konfiguracji joysticka. W przyszłości gracze będą mogli nadawać własne nazwy stacjom i miastu. Planowane są zapowiedzi stacji w większej liczbie języków oraz możliwość personalizacji wyglądu przystanku za pomocą presetów inspirowanych prawdziwymi miastami. Twórcy pracują nad nowym systemem nawigacji, który zastąpi minimapę i będzie bardziej intuicyjny, oparty na wizualnych wskazówkach, podobnie jak zielone kręgi na stacjach. Planowane są ulepszenia zwrotnic i sygnalizacji, a także rozbudowa i upiększanie śródmiejskich ulic. Zapowiedziano również nowe pojazdy, ale na razie bez szczegółów. Miejmy nadzieję, że to nie są marketingowe chwyty, bo według mnie symulator ten ma potencjał. Jeśli tylko twórcy będą sukcesywnie dodawać do niego kontentu, to tytuł ten ma szansę zostać najlepszym symulatorem tramwajów na rynku, a przynajmniej jednym z lepszych. A teraz czas na pięć do kwadratu. Tym razem propozycję pięciu gier do dwudziestu pięciu złotych przygotowała moja córka. Ciekaw jestem, jak przyjmiecie jej wybór. A może ktoś z Was też chciałby zaproponować do któregoś odcinka swój wybór? Dajcie znać, co o tym sądzicie. A teraz w telegraficznym skrócie pięć gier do dwudziestu pięciu złotych.
A teraz coś dla fanów Formuły pierwszej, którzy chcieliby spróbować swoich sił w poprowadzeniu swojego zespołu. Chyba nie będzie już lepszej okazji niż teraz, kiedy to w Epic Games Store możecie bezpłatnie przypisać do swojego konta F jeden Manager dwa tysiące dwadzieścia cztery. W tej najnowszej odsłonie najlepszego menadżera F jeden gracz wciela się w szefa jednego z dziesięciu oficjalnych zespołów, albo, co jest nowością w serii, tworzy własny zespół od podstaw. Zarządzanie obejmuje absolutnie każdy aspekt: strategię wyścigową, rozwój bolidu, dobór personelu, finanse i wiele więcej. Wyścigi prezentowane są w formie realistycznej, dynamicznej transmisji, a decyzje gracza mają bezpośredni wpływ na wydarzenia na torze. Wprowadzono system mentalności, gdzie gracz zarządza osobowościami i potrzebami kierowców oraz personelu. Zadowolenie zespołu ma realny wpływ na wyniki. Dynamiczne S I zespołów sprawia, że rywalizacja o talenty w padoku jest zacięta, a podkupywanie personelu stanowi realne zagrożenie. Można pozyskiwać młodych kierowców z F dwa i F trzy i włączać ich jako rezerwowych. Awarie mechaniczne podczas wyścigów to losowy element, który dodaje nieprzewidywalności i zmusza do zmiany strategii w locie. Ulepszono grafikę, odświeżono tory, w tym powracający tor w Szanghaju, poprawiono odwzorowanie nawierzchni i linii jazdy. Dodano kamerę ze śmigłowca dla lepszego oglądu sytuacji. F jeden Manager dwa tysiące dwadzieścia cztery oferuje więc ogromny realizm, mnóstwo opcji strategicznych i emocji, zarówno podczas wyścigów, jak i poza nimi. Bezpłatnie można dodać go do swojego konta w Epiku jeszcze do dwudziestego lutego do godziny siedemnastej. A w ostatnim notowaniu na premierę tygodnia mamy niekwestionowanego zwycięzcę, którym został Kingdom Come Deliverance dwa. Najnowsze przygody Henryczka zdobyły pięćdziesiąt dziewięć procent z trzydziestu dwóch oddanych głosów i to właśnie ta gra powalczy o miano gry lutego. Zakończyła się także dogrywka w notowaniu czterdziestym szóstym. W dodatkowym zaciętym głosowaniu ostatecznie zwyciężył Settlements Rising, zdobywając pięćdziesiąt dwa procent z dwudziestu dziewięciu oddanych głosów. Tym samym mamy już pełną obsadę do otwarcia notowania na premierę stycznia. Tym, którzy głosowali, bardzo dziękuję, a wszystkich zachęcam do wzięcia udziału w zabawie, bo notowanie z dzisiejszymi propozycjami, jak i notowanie na premierę stycznia powinny być już dostępne w karcie postów u mnie na kanale. I na dziś to tyle. Bardzo dziękuję za uwagę i już zapraszam na kolejny odcinek z jeszcze ciepłymi premierami, które jak co tydzień wyciągam dla Was prosto z pieca. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!